Z Ewangelii według świętego Jana. Obchodzono wtedy w Jerozolimie uroczystość poświęcenia świątyni. Było to w zimie. Jezus przechadzał się w świątyni w portyku Salomona. Otoczyli go Żydzi i mówili do niego: Dokąd będziesz nas trzymał w niepewności? Jeśli ty jesteś Mesjaszem, powiedz nam otwarcie. Rzekł do nich Jezus: Powiedziałem wam, a nie wierzycie. Czyny, których dokonuję w imię Ojca mego, świadczą o mnie. Ale wy nie wierzycie, bo nie jesteście z moich owiec. Moje owce słuchają mego głosu. Ja je znam, idą one za mną i ja daję im życie wieczne. Nie zginą one na wieki i nikt nie wyrwie ich z mojej ręki. Ojciec mój, który mi je dał, jest większy od wszystkich i nikt nie może ich wyrwać z ręki mego Ojca. Ja i Ojciec jedno jesteśmy. I znowu Żydzi porwali kamienie, aby go ukamienować. Odpowiedział im Jezus: Ukazałem wam wiele dobrych czynów pochodzących od Ojca. Za który z tych czynów chcecie mnie ukamienować? Odpowiedzieli mu Żydzi: Nie chcemy cię kamienować za dobry czyn, ale za bluźnierstwo, za to, że ty, będąc człowiekiem, uważasz siebie za Boga. Odpowiedział im Jezus: Czyż nie napisano w waszym prawie, ja rzekłem, bogami jesteście? Jeżeli Pismo nazywa bogami tych, do których skierowano Słowo Boże, a Pisma nie można odrzucić, to jakżeż wy o tym, którego Ojciec poświęcił i posłał na świat, mówicie bluźnisz, dlatego że powiedziałem, jestem Synem Bożym? Jeżeli nie dokonuję dzieł mojego Ojca, to mi nie wierzcie. Jeżeli jednak dokonuję, to choćbyście mnie nie wierzyli, wierzcie moim dziełom, abyście poznali i wiedzieli, że Ojciec jest we mnie, a ja w Ojcu. I znowu starali się go pojmać, ale on uszedł z ich rąk. Moi kochani, Słowo Boże skierowane jest do każdego z nas. I to, co Jezus mówi, ja rzekłem, bogami jesteście. I jeśli to Pismo nazywa bogami tych, do których skierowane jest Słowo Boże, to naprawdę jesteśmy boscy. W każdym z nas jest cząstka tego, co jest piękne, co jest prawdziwe, co od Boga pochodzi. I możemy się cieszyć, że słuchamy słowa Jezusa jako Jego owce. Sam mówi, że ci, którzy idą za Nim, słuchają Jego głosu i On daje im życie wieczne. Cieszmy się, że daje nam tę radość, tę możliwość, że nie zginiemy, dopóki będziemy słuchać Jego głosu, dopóki będziemy szli za Nim. Niech to hasło Jesteś Boski trwa w waszych sercach i uwierzcie, że naprawdę jesteście dziećmi Bożymi.
Ludzie ciągle zagubieni, w strachu z dnia na dzień, żyją chwilą, ledwo łapiąc dech. Nieszczęśliwi, zatroskani, w sercach wielu pustka, w sercach wielu już nie ma nic. Wielu dba tylko o własne sprawy, nie bacząc na cenę, nie bacząc na innych, obławia się. Jeśli pragniesz, by w życiu swym znaleźć sens, jeśli pragniesz odczuć, że ktoś kocha cię, musisz wejść do ogrodu, gdzie mieszka dawca miłości, dawca miłości, dawca miłości, dawca miłości.
Nie chcą patrzeć sobie w oczy, boją się prawdy, boją się ujrzeć prawdę w sercu swym. Zabiegani, zaślepieni, fałszem karmią duszę, fałszem karmią wciąż duszę swą. Podaj mi dłonie i otwórz oczy. Chcę ci pokazać, chcę, byś zobaczył ogród w sercu swym. Jeśli pragniesz, by w życiu swym znaleźć sens, jeśli pragniesz odczuć, że ktoś kocha cię, Musisz wejść do ogrodu, gdzie mieszka dawca miłości, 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 dawca miłości.